No dzień dobry. No, tu jeszcze nie ma nic ciekawego. Ja przyszłam dzisiaj zobaczyć do naszych jaśminowców, jak się czują. Pamiętajcie, że jaśminowiec to nie jest jaśmin, ale to jest też super roślina, działająca uspokajająco, czyli walcząca między innymi ze stresem w naszym organizmie, ale też działa uspokajająco, w związku z tym obniża nam na przykład poziom ciśnienia krwi, obniża nam też poziom cholesterolu, jeżeli mamy jakieś z tym problemy. Więc zerknijcie do filmu na kanale, jest film o jaśminowcu. No a tutaj się nic nie dzieje. Tutaj takie z zeszłego roku zaschnięte rzeczy, ale póki co roślina jeszcze śpi. A wy, mam nadzieję, że już nie śpicie. Przejdźcie się dzisiaj na spacer, pamiętajcie koniecznie, jeśli macie taką możliwość. A my w takim razie mówimy jaśminowcowi papa i z tym oto pieskiem udajemy się na dalszy spacer. Ściskam Was. Tutaj pięknie wyglądają te wszystkie drzewa, które jeszcze są bogate. No, w te liście, o, taki dąb jest, ale brązowe, ale się trzymają. Właśnie Bóg ma bardzo, nie, mimo że te liście brązowieją, to On ich nie zrzuca. I potem jest tak pięknie, nawet na wiosnę. I dopiero młode listki wypychają te stare. Być może te stare też są jakąś ochroną dla zarzewia tych młodych listeczków. Nie wiem, nie jestem dendrologiem, ale się zorientuję w temacie, bo mnie to zaciekawiło. Czy tu nie pięknie? Pięknie. Ściskam.